Dobra, przyszła paczka. O. Co my tu mamy? Piękna sprawa. Wydeszek do Asterki Bożej. Co tutaj dalej mamy? Tłumiczek końcowy, nowy. Ruła przednia. Cyk. A jakie tu będzie łączenie? Ciekawe. Ach. Tu jest tak. Tu jest do tego łączenie. Mhm. Mhm. A tu co jeszcze dały? Mhm. Dzban, sprężyny, pierścienie, szczelka, cyk, fucht, fuch, śruby. Mhm. No dobra, ale jak to jest tutaj z tym? Tu dały to. Aha. Mhm. No to wchodzi tu. To się skręca z tym, a to dały do tego. Aha. No dobra, trzeba dzwonić do pana klienta, bo to wydeszek do Asterki Bożej. O skurwesyn. Tylko paragonu nie dały. A skurwesyn, nie dały paragonu. Ani faktury. Czy ja się mylę, czy nie dały? A, a może gdzieś jest? Nie ma. Tylko tu jest cena. Ha. Ciekawe jak to, że żadnej faktury nic nie dali. No nic, trudno. Trzeba będzie sobie jakoś radzić bez tej faktury. Hmm. Tak to wygląda. Dobra. Pan klient przyjedzie, to będziemy zakładać. Dobra, to mamy Asterkę Bożą na podnośniku.
Co do niej przyjechały tłumiki. Szybka reakcja pana klienta, od razu przyjechał. Póki jest czas. Tu mamy tak, tu, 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 tu już pomału się siatka roz, rozpierdziela. Eee, tu już korozja się robi. No ten tłumik jeszcze mógłby na upartego zostać, ale to nie ma sensu, mi się wydaje. O, tam taka locha, nie wiem, czy, te, czy ja dobrze GoPro ustawiłem. Taka locha tam jest. No i końcowy niby też wyglądał na dobry, a tu o, paluch już wchodzi. Także będziemy to wywalać. Ten tłumik, cały układ wydechowy w sensie. I zamontujemy tamten, co tam leży, ten nowy. Dobra. Także bierzemy sobie trzynasteczkę. Odkręcamy tu śrubeczkę. O, wylatała na ziemię. Tam wszystkie nowe śruby są. O. Tu trzynastki, tu dwunastki. Jakoś tak to wszystko dziwnie porobione. No dobra. Szpilorek. Nie wiem, czy wy tam coś będziecie widzieć, czy nie. Trzeba tak pomóc śrubsztaczkiem. O, jako tako. O, skurwysyn. O, o, proszę bardzo. Jak to by było? Gumy też dały nowe, także nie ma co się nad nimi spuszczać. Moim zdaniem. Ale se wezmę, zrobię tak, żeby mi było łatwiej. Mhm. Wezmę sobie kobylątko i podeprę sobie te kuromysło, co by nie prężyło mi w dół. O, coś takiego. Dzisiaj cały dzień od rana lej deszcz. Pła, ale się rdza sypie na mordę. Aha, teraz sondę trzeba tu rozpiąć. Sondę lambadę. Łotamło. Bo sondę trzeba będzie przyłożyć do nowego wydechu. O skurwesyn.
Całość z sondą lambadą. Razem. Tak. Patrzcie, jak to wszystko opierdolone, jaka dziura. Ding, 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 ding. Dobra, na dół. Całkiem na dół. Nie będziemy dźwigać tego. O, i teraz jest wersja sportowa, bez wydechu. I spróbujemy tą sondę teraz odkręcić. O ty kurwa. Dobra, poszła. Sonda lambada. Sonda lambada. O skurwysyn. Dobra. Okej, to mamy przyłożone. Teraz by trzeba było zrzucić, zrzucić tylny tłumik. A jak do tego się dobrać? Tłumika. Tu by trzeba było te gumy pozrzucać. A wiecie co, ja się nie będę z tym pierdolił, ja to utnę. Tak są nowe i tak są nowe. O. Cyk. O, cyk. I wyciągamy dziada. O. O skurwesyn. No i wydeszek zdemontowany. Już nie ma nic na aucie. Elegancko. Te kurwa trzeba zrzucić przecięte gumkie. No i teraz tłumiczek. O skurwesyn. O, coś tam lata w środku. O, cyk. Cyk. O, cyk. Ciekawe, jak on będzie chciał pasować ten, ten wydeszek cholerny. O, to już się tak nie da, bo tu haczy. To trzeba to będzie inaczej założyć. Dobra. Dobra, tu przelaz, tu przelaz, tu przelaz. Uff. Teraz tu przychodzi ten pierścień, <clears throat> sprężynki, śruby, pierścień. Oj, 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 oj.
Kurwa. Właśnie tym wąsem tu, a tym wąsem tu. O skurwesyn. O, tak to zrobimy. Rumchyc. Teraz to dognieść tutaj. O, o, o. I dobra, i samo se wisi. Haligansko, już bez tej podpórki. Zakładamy teraz te. <laughs> Obejmę. Tu damy trochę szuwaksu. Trochę szuwaksu do szuwaksu. Ale to wezmę kiczki, zmienię. Trochę szuwaksu. Mhm. A gdzie ta mówka? Zakładamy to. A to od razu drugą załóż. Obejmkę. O, tu sobie przesuniesz. Jeszcze szuwaksu. Do szuwaksu. O. I tu trochę szuwaksu. Do szuwaksu. O. O. Tu pierścionek w środek. Cykfuch. Rura ściśnie to. Teraz tak. Sprężyna i śruba. Mhm. I do oporu, bo to ma dojść do oporu, a sprężyna to dociska sobie tam jakoś, żeby to sobie było jak należy. Pierścień usiadł na zero fajnie. Będzie. Na razie się nic nie obija.
O. Dobra, to potem się dociągnie ręcznie. Teraz ostatni element układanki. Mhm. Jeszcze jeden cybancik jest. Z rumchyca. Aha, uszczelka. Mhm. Uszczeleczka. Uszczeleczka. <laughs> Uszczeleczka. Leczka. Zrumchyca go. Ale to znowu czakiczkę założyć. Taką gumianą. I pasta montażowa. Pasta montażowa. I będzie asterka Boża jak nowa. Tra la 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 Asterka Boża. Dobra. I teraz damy to tak tu, to zakręcimy sobie już. Rułę wkładamy tam. O skurwesyn. Ściutko. I założymy uszczeleczkę na góreczkę. O, ona się tam zaklaśnie na tych blaszkach. I śrubeczki. Kurde, sobie łapki całe ubawiałeś tą pastą. Teraz będziesz taki brudas. Trzeba sondę lambadę podpiąć za pamięci, żeby nie zapomnieć. O skurwesyn. O, o, dobra, siedzi. Siedzi, trochę tak napięta wyszła jakaś taka. No, ale może będzie. Dobra. Aha, to sobie tamto od razu przyłap już tą, tą obejmkę. Obejmkę. O. Obejmkę.
Dobra, resztę trzeba ręcznie dokręcić, bo to ten klucz co prawda nie jest jakiś mega silny, ale, ale, ale. Czekaj, podokręcaj to. O! Dobra. Mm. Mm. Dobra. Mm. Dobra. O! O! O, to już błotkiem ubrudziłeś. Ajajaj, taki ładny wydeszek. Ho, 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 ho. No i dobra. Teraz trzeba go opuścić, odpalić. Niech se pochodzi, żeby ta pasta na wolnych obrotach podeschła. I będzie kurwa gitarka. Tu wszystko fajnie, tu nic nie stuka, nic nie wali, wszystko sztywnie. Jeszcze też te piętnastki z tyłu, zobacz. Sprawdź, co by nie było. Dobra. To tak musi być tak szczuciem. No to kurwa. To w zasadzie tylko sprężyna to ustala. Okej. I w dół asterkę Bożą. Ale teraz będzie się dopalał ten wydeszek, będzie pachnieć. No skurwesyn. Zapuszczamy asterkę. Niech se chodzi na wolnych obrotach. I będzie gitarka już. Niech się wydeszek dopala. Elegancko. Niech się pasta zwiąże sobie na wolnych obrotach. I będzie git. Mmm, jaki zapaszek. Wszystko wychodzi na to, że jest dobrze, ale śmierdzi teraz tą srebrzanką, tym wydechem, znaczy się świeżym, nowym. No, o, wentylator poszedł. To co? Od spodu wszystko dobrze. Szczelne. O, tu wentylator ruszył, to wydmuchuje ten zapach spod auta. Miodzio. Nowość. Zapach nowości. No to co? No to się mandero.